Cześć, witajcie. Dzisiaj powiemy sobie, dlaczego używam tak archaicznego narzędzia jak sierp. Otóż sprawa jest bardzo prosta. W niektórych rzędach z borówką jeszcze nie zdążyłem zrobić takich rowków z zieloną ściółką, gdzie nie przerasta trawa. No więc tymczasowo jest trawa w tych rządkach i pasuje to albo przeplewić, albo wykosić. I co jest łatwiej zrobić? Wykosić, bo przeplewienie dużo kosztuje, a i tak chwasty przebijają, więc łatwiej jest po prostu wykosić. Ale gdybym zrobił to zwykłą podkaszarką, nawet kosą, chociaż yy, też czasem używam kosy w rzędach, to tutaj istnieje takie prawdopodobieństwo bardzo duże, że uszkodziłbym pędy taką podkaszarką niechcący, bo to ma dość dużą moc i ciężko czasem dojrzeć pęd w tym gąszczu traw. Dlatego fajnie jest przy samych krzewach dla bezpieczeństwa po prostu pościnać trawę, a później dopiero w tych większych przestrzeniach między krzewami dopiero jechać pod kaszarką czy kosą ręczną. Ja osobiście preferuję kosą ręczną, ale jakby ktoś miał hektary, no to wiadomo, lepiej pod kaszarka. Więc taki morał z tego, że nawet archaiczne narzędzia takie jak sierp przydają się, bo mają swoje zalety. Przede wszystkim bezpieczeństwo przy krzewach. Łatwiej jest dojrzeć i łatwiej jest kosić trawę przy samych krzewach sierpem niż kosą czy podkaszarką. Dzięki, to tyle w tym odcinku. Cześć!